From inside. I'm waking up. I feel it in my bones, enough to make my system blow.
Witam wszystkich fantazjowiczów na comiesięcznym losowaniu klucza do skrzynek Team Fortress dwa. W czerwcowym konkursie najwięcej fragów nabił Kohajol, a najdłużej na naszym serwerze spędził Robocop. Dziś wylosujemy trzeciego szczęśliwca z top pięćdziesiąt. Jest nim numerek czterdzieści jeden, czyli Ciastek. Serdecznie gratulujemy zwycięzcy i zapraszamy wszystkich do wzięcia udziału w naszym lipcowym konkursie. Śledźcie nas na Facebooku, gdzie na bieżąco są podawane informacje o konkursach i serwerach. Zapraszamy również na nasz nowy serwer Meczykownie, gdzie jak zwykle panuje fantastyczna atmosfera i już zostały rozegrane pierwsze mecze. Zapraszamy również na nasz serwer Minecrafta stoslotowy, gdzie co chwila są organizowane jakieś eventy przez naszego head admina. Subskrybujcie również nasz profil na YouTubie, aby być na bieżąco z naszymi filmikami losowań i nie tylko. Jeśli natomiast chcecie śledzić poczynania w naszym konkursie Lola, zapraszamy na Twitch T V, gdzie znajdziecie poszczególne mecze. Do usłyszenia w następnym losowaniu.